Hej, cześć, siemanko po kilkudniowej przerwie. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o tym, jak Miłosz Bachleda został oszukany przez swoją dziewczynę Kaśkę. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym jeszcze szybciutko pozdrowić ostatnie osoby, które zasubskrybowały mój kanał, a jest to Wiktoria Michalik, pozdrawiam Cię Wiktoria, a także Oliwia Chromow, pozdrawiam Cię Oliwia. Jeżeli Ty chcesz w następnym filmiku pojawić się tutaj na ekranie, to zasubskrybuj kanał, pamiętając o tym, aby przełączyć swoje subskrypcje na publiczne, bo inaczej zabierzesz sobie możliwość pojawienia się w następnym filmiku. Pozdrawiam także osobę, która była pierwsza pod ostatnim filmikiem, a jest to Katarzyna Konopka. Pozdrawiam Cię Katarzyna. Jeżeli Ty teraz w tym momencie weźmiesz i napiszesz komentarz i Twój komentarz będzie pierwszym komentarzem pod tym filmikiem, to zostaniesz pozdrowiony w następnym filmiku. Zatem życzę Ci powodzenia. Dłużej nie przedłużając, zapraszam do oglądania. W odcinku siedemset dwadzieścia siedem możemy zauważyć Kaśkę i Górala leżącego wspólnie w łóżku. Kaśka wspomina o tym, że fajnie by było w niedalekiej przyszłości kupić jakieś mieszkanie. Miłosz jest co do tego obojętny, ale raczej wolałby pozostać w swoim obecnym mieszkaniu. Natomiast Kaśka przeciwnie. Mówi Miłoszowi o tym, że ma dobrą przyjaciółkę, która zajmuje się sprzedażem mieszkań i podpyta ją, czy nie ma czasem dla nich jakiejś atrakcyjnej oferty. W pewnym momencie tego odcinka Miłosz dostaje od Kaśki telefon z informacją, że była ona u swojej przyjaciółki i ma ona dla nich podobno jakąś dobrą, atrakcyjną ofertę i prosi go o to, aby w miarę szybko przyjechał na komendę po to, aby zobaczyć szczegóły tej oferty. Niedługo po tym Miłosz zjawia się na komendzie, spotyka tam swoją dziewczynę wraz z jej przyjaciółką, która ma dla nich ofertę mieszkania. Przedstawia Miłoszowi i Kaśce ofertę mieszkania. Wydaje się ono być dosyć atrakcyjne ze względu na niewielką cenę, ponieważ niby właściciel mieszkania, który chce je sprzedać, ma długi i potrzebuje na szybko gotówki. I to właśnie z tego powodu w dalszej części odcinka Miłosz niesie ze sobą gotówkę, aby zapłacić za mieszkanie, zamiast po prostu wziąć i zrobić przelew, ale o tym za chwilę. Po chwili Miłosz dowiaduje się od Kaśki, że jeżeli chcą nabyć to mieszkanie, muszą praktycznie na już zapłacić zaliczkę o kwocie czterdziestu tysięcy. Po tym wszystkim Miłosz dzwoni do banku z zapytaniem, czy zostanie udzielony mu kredyt. Niedługo potem dostaje es em es a z banku, że pieniądze może odebrać jeszcze dziś. Pod koniec tego odcinka Miłosz wychodzi wcześniej z pracy po to, aby mógł dostarczyć pieniądze na mieszkanie. Kiedy pod komendę przychodzi z plecakiem, w którym znajduje się zaciągnięty przez niego kredyt, spotyka tam swoją dziewczynę Kaśkę. Nagle podchodzi do nich dyżurny, informując Górala o tym, że dostał zgłoszenie od kobiety, która twierdzi, że potrzebuje pomocy i mówi, aby wysłał właśnie Miłosza Bachledę, bo on jej pomoże. Kaśka w tym momencie korzysta z sytuacji, zabiera Miłoszowi plecak z pieniędzmi i mówi, że poczeka w domu wraz z nowymi kluczami do mieszkania.
Bachleda z Szymonem jadą na interwencję, niedługo potem okazuje się, że był to jednak fałszywy alarm. Ciekawe jest to, że taka sytuacja powtórzyła się już drugi raz. Miłosz po pracy wraca do domu, zastaje tam puste mieszkanie, na łóżku odnajduje plecak, w którym niestety nie znajduje pieniędzy. Szybko próbuje skontaktować się ze swoją dziewczyną, lecz nie odbiera ona telefonu, Miłosz nie może się dodzwonić. I w tym momencie zaczyna chyba do niego docierać, że został po prostu oszukany. W tym odcinku pod koniec widzimy jeszcze Kaśkę, która czeka na taksówkę wraz z bagażami, czyli po prostu gdzieś się wybiera. Przez telefon rozmawia najprawdopodobniej ze swoją wspólniczką, czyli z przyjaciółką, która wcześniej w tym odcinku przedstawiała ofertę Miłoszowi i Kaśce. Na koniec tej sceny Kaśka, rozmawiając przez telefon, wspomina, że Miłosz łatwo dał się oszukać. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten wątek. Możecie napisać w komentarzu, czy spodziewaliście się takiego obrotu sprawy, czy jesteście tym zaskoczeni, jaka była wasza reakcja. Mnie osobiście najbardziej ciekawi coś z dzieckiem. Czy Miłosz faktycznie jest ojcem, czy ciąża Kaśki, podobnie jak miłość do Miłosza, była po prostu przez nią dobrze ukartowana. Oddaję wam w tym momencie do dyspozycji komentarze, możecie na ten temat pisać co tylko chcecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie, za dotrwanie do tego momentu. Do usłyszenia w następnym filmiku. Cześć!